Piękna jesień. Park na Wzgórzu Kościuszki, wejście od strony Mickiewicza. Miejsce do grillowania. Aleja Modrzewiowa, to za chwilę. Obelisk Fryderyki Schönau. Jedna z alei modrzewiowych. Skraj parku przy cmentarzu. Tak, tutaj takie kameralne miejsca z ławeczkami. Yy, troszeczkę dostęp już jest trudny, tu jest mało wychodzone. Yy, nie zawsze zresztą są ławeczki, tu akurat są. Patrzymy dalej.
Wzgórze Szubieniczne, najwyższy punkt parku. Tu była szubienica. Widoku może niewiele, widać trochę Zabobrza dalej. I na wprost Góra Szybowcowa. Mhm. Zejść można inną stroną. Stacja uzdatniania wody. Mhm. Może trochę o samym parku. Yy, od iluś lat, bardzo dawno, yy, to wzgórze szubieniczne spełniało swoją rolę, czyli wiadomo, co tam robili, jeżeli była yy, szubienica. Jednak jakiś czas potem yy, zaprzestano. Wzgórze to należące, choć mało kto wie, do wzgórz łomnickich, yy, miało być ufortyfikowane, ale yy, te plany porzucono. Yy, zaczęto sadzić różne rośliny. A w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym ówczesny burmistrz Jeleniej Góry, czyli miasta Hirschberg, założył tutaj park. Niewiele już z tego pozostało. Było bardzo dużo takich zakamarków, chociaż jeszcze do dziś widzimy, gdyby nie te liście, gdzie były ścieżki, gdzie były chodniki, jeszcze były tutaj altany. Tego już teraz nie widać. Mamy chociaż tam jedną sztukę, zaraz sobie zobaczymy. Ale do dziś pełni ten teren funkcję parku.
Jedno z wyjść zamurowane podziemnych korytarzy. Są miejsca z tablicami dydaktycznymi, gdzie można sobie e, dokładniej poczytać e, o historii powstawania parku. Widok od strony Chełmońskiego. Jedno z wyjście z podziemi. Inne wyjście z podziemi. Tam na górze budynek loku. Główne wejście do podziemi. Przed laty wydrążono tutaj magazyny, w których zawsze było chłodno. Składowali tutaj wino i piwo. Z czasem zmieniono to na magazyn już po wojnie produktów spożywczych. Głównie tutaj przechowywano ryby, co czuć było na tym obszarze dość wyraźnie. Później była tu dyskoteka. Na dzień dzisiejszy Time Gates, bramy czasu. Jest tu podziemna trasa po korytarzach. Mieści się tutaj, nie każdy wie, największa cewka Tesli w naszym kraju. I w wariancie najdłuższej trasy można powiedzieć, że dobrze ponad kilometr korytarzy można tam zwiedzić. Tutaj mamy jeszcze jeden pomnik ówczesnego burmistrza Schönau. Hmm? Wracamy na górę. Aha. Co do tych podziemi, e, istnieje wiele legend, że korytarze te e, prawdopodobnie przebiegają pod całą Jelenią Górą, wychodzą aż przy e, starej rakownicy. Ciekawe. Ruiny starej altany. Dookoła wiele zabytkowych, rzecz jasna, poniemieckich budynków, choć w nieciekawym już stanie.
Zapewne niegdyś punkt widokowy, teraz już troszkę zarosło, ale trochę jednak widać. Moje ulubione drzewo w tym parku. Kamienne odwzorowanie szczytów pasma Karkonoszy. Aha. Tam jest plac zabaw, ale wyraźnie w poważnym remoncie. Dziś jakaś impreza. Wygląda mi to na biegi na orientację. Polana do ćwiczeń. Symboliczne odwzorowanie miast partnerskich Jeleniej Góry.
Aha. Rosję z wiadomych powodów usunięto. Na zakończenie kółeczko nad pięknym, dzikim, kaczym stawem. Latem trochę więcej kwiatków, ale jeszcze są różyczki. I po spacerze. Park na wzgórzu Kościuszki, zawarty między ulicami Sudecka, Chełmońskiego i Mickiewicza. Akurat tutaj z tej że strony jesteśmy. To są jakieś dwa i pół do trzech kilometrów, zależy od tego, ile sobie tam chodzimy. Nie jest to tak zupełnie łatwo i płasko, bo to jednak jest na wzgórzu, ale jednak jak ktoś tam sobie pomyśli, wynajdzie sobie jakąś okrężną, bardziej płaską trasę. To na tyle i pozdrawiam, zachęcając do aktywności.